Witam Was w nowej, 10-odcinkowej serii pod tytułem Historie Wielkiego Stepu. Przybliżę Wam w niej historię 10 najważniejszych ludów, które przez tysiąclecia zamieszkiwały ten unikatowy ekosystem. Będę opowiadał o Kimerach, Scytach, Sarmatach, Hunach, Awarach, Bułgarach, Połowcach, Pieczyngach, Chazarach, Mongołach i zakończę aż na Turkach. O tym wszystkim przez kolejne miesiące będę tutaj z grzbietu tego wspaniałego wierzchowca Wam opowiadał. A mówiąc Wielki Step, mam na myśli oczywiście wielkie połacie traw, które rozciągają się na ogromnych obszarach Eurazji, od dzisiejszej Mołdawii na zachodzie, aż po Ałtaj na wschodzie. A za Ałtajem rozciąga się jeszcze dalsza wschodnia część Wielkiego Stepu, o której właściwie nie będę mówił, skupię się na tej zachodniej części, tutaj naszej bardziej euroazjatyckiej, europejskiej bardziej.
Wielki Step charakteryzuje się surowym klimatem kontynentalnym z upalnym latem i srogą zimą. Jest to obszar dość suchy, dlatego dominują tutaj trawy, analogicznie jak na afrykańskiej sawannie. W większości jest to teren równinny, czasem wyżynny, co bardzo sprzyja hodowli zwierząt takich jak kozy, krowy, owce i oczywiście konie. Przed udomowieniem koni był to obszar dla Homo sapiens dość nieprzyjazny, gdyż wielkie odległości nastręczały wiele trudności łowcom-zbieraczom, a nieliczne opady nie zapewniały obfitości pożywienia, takiej jak na przykład w Mezopotamii czy w Egipcie. Jednak wraz ze zdobyciem końskiego grzbietu Wielki Step stał się autostradą pomiędzy wschodem a zachodem.
Zanim opowiem o Kimerach, czyli o pierwszym ludzie znanym z nazwy, który władał na Wielkim Stepie, muszę zacząć od samego początku, od ludzi, których nazwano mianem kultury grobów jamowych. Byli to ci dzielni mieszkańcy Ziemi, którzy 5300 lat temu jako pierwsi wsiedli na te wspaniałe zwierzęta. Byli pierwszymi na świecie ludźmi, którzy udomowili konia. Był to wyczyn niesamowity. Postęp cywilizacyjny nie do porównania praktycznie z niczym innym. Nagle Homo sapiens, który przez tysiące lat poruszał się wyłącznie siłą własnych nóg, zaczął poruszać się wykorzystując cztery doskonale przystosowane do tego nogi końskie.
Ci ludzie, kiedy wsiedli na konia, nagle byli w stanie pokonywać setki kilometrów dziennie, poruszać się szybko i sprawnie. Co bardzo istotne, wykorzystali oni swoją przewagę bardzo szybko. Archeologia pokazuje, że niedługo po udomowieniu konia kultura grobów jamowych, bo tak nazywa ich archeologia, wyruszyła na podbój, zarówno na wschód, jak i na zachód. Na zachodzie zajęli oni pół Europy, podbijając, podporządkowując i często też wyrzynając w pień kultury późnoneolityczne. Ich obecność w Europie jest nazywana kulturą ceramiki sznurowej. Badania genetyczne oraz lingwistyczne pokazują, że ci ludzie z kultury grobów jamowych są naszymi prapraprzodkami. Okazuje się, że z nich później wyłonili się Indoeuropejczycy. Indoeuropejczycy, czyli grupa ludów, która zrobiła największą karierę przez kolejne tysiące lat na kartach historii, ponieważ do Indoeuropejczyków zaliczają się zarówno Rzymianie, jak i Celtowie, Grecy, Germanie, Bałtowie, Słowianie oczywiście, a także ludy irańskie oraz indyjscy Ariowie. Kultura grobów jamowych zanika około 4,5 tysiąca lat temu, a jej miejsce zajmuje kultura grobów zrębowych. Ci ludzie już żyją w epoce brązu. Są dowody na to, że używali oni łuków do strzelania z końskiego grzbietu. Wykonywali już brązowe ozdoby i pierwszą brązową broń. Co bardzo ciekawe, przeprowadzono niedawno badania genetyczne w kilkunastu grobach właśnie tej kultury grobów zrębowych. I co się okazało? Okazało się, że zdecydowana większość przedstawicieli tej kultury posiadała haplogrupę R1a. A teraz zobaczcie sobie mapę współczesnego rozmieszczenia ludzi posiadających właśnie tą haplogrupę. Największe natężenie tej haplogrupy, jak widzicie, jest na terenie dzisiejszej Słowiańszczyzny oraz w północnych Indiach. Czyli wynika stąd, że ci pierwsi koczownicy są naszymi dawnymi przodkami genetycznie rzecz biorąc i z nich to właśnie wyłoniły się na przykład kultura Ariów w Indiach i także nasza później słowiańska kultura też genetycznie pochodzi od tych ludzi bardzo odważnych, którzy ponad 5000 lat temu zdecydowali się wsiąść na konie i ruszyć na podbój świata.
Pierwszym znanym z imienia ludem koczowniczym są Kimerowie. Lud ten około VIII wieku przed naszą erą przybywa na stepy na północ od Kaukazu i na zachód od Wołgi. Przybywają oni z takiego matecznika w ogóle wszystkich ludów koczowniczych, który znajdował się na wschód od Wołgi, na południe od Syberii, tam w okolicach Uralu. I ci Kimerowie pierwszy raz na kartach historii pojawiają się w 720 roku, kiedy to najeżdżają królestwo Urartu, które było od północy sąsiadem państwa asyryjskiego i stąd mamy zapisy właśnie kronikarskie na ten temat. Pokonują oni króla Urartu, Rusa I, a następnie wchodzą w konflikt z państwem asyryjskim. Herodot z kolei, Grek, opisuje ich jako lud mieszkający daleko za oceanem, czyli za Morzem Czarnym, który to mieszka na terenach, gdzie nie dociera zbyt dużo promieni słonecznych, a niedaleko od nich jest już do bram Hadesu.
Z osłabienia królestwa Urartu postanawia skorzystać Sargon II, władca Asyrii, i wyrusza na północ na czele swojej armii. Warto w tym miejscu przypomnieć dla tych, którzy mniej zaznajomieni są z historią starożytnego Bliskiego Wschodu, iż Asyria w owym czasie była superpotęgą, władającą m.in. Mezopotamią i rozdającą polityczne karty w regionie, a na przykład dawna potęga Egiptu w owym czasie już dogasała. Sargon II wojuje na północy z dość dużym powodzeniem, podbijając liczne terytoria. Ginie jednak w 705 roku przed naszą erą, walcząc w bitwie z koalicją, w której w skład wchodzili prawdopodobnie właśnie Kimerowie. W kolejnych dziesięcioleciach Asyryjczycy oraz Królestwo Urartu ciągle próbują bronić się przed najazdami z północy, budując liczne fortece na granicy, aby zatrzymać konnych najeźdźców. Z Kimerami sprzymierzają się Medowie z północnego Iranu i te dwa plemiona wspólnie walczą przeciwko starożytnym imperiom. W połowie VII wieku przed naszą erą większość Kimerów przenosi się do centralnej Anatolii, bo są w owym czasie mocno naciskani od północy przez kolejną falę koczowników, Scytów, którzy przybywają na stepy nadczarnomorskie zza Wołgi. Na szczęście dla Kimerów w Anatolii także znajdują oni dla siebie duże stepowe równiny. Są oni teraz w bezpośrednim sąsiedztwie starożytnych państw, dlatego też mamy o nich nadzwyczaj liczne zapisy. Przede wszystkim mowa tutaj oczywiście o najazdach czynionych przez Kimerów w kierunku wschodnim, przeciw Asyrii, która występuje zwykle w sojuszu z królestwem Urartu. Oraz jest sporo zapisów o ich rajdach na zachód, przeciwko mieszkańcom wybrzeża Morza Egejskiego.
Na przykład w 640 roku przed naszą erą Kimerami w Anatolii rządzi król Tugdami. Opisywany jest on przez Asyryjczyków jako arogancki barbarzyńca, który nie umie bać się bogów. Walczy on z Asurbanipalem, władcą Asyrii, i zostaje przez niego zwasalizowany. Lecz po kilku latach zrzuca tą przysięgę i ponownie staje przeciwko Asyryjczykom. Z tej konfrontacji z Asyryjczykami Tugdami nie wychodzi żywy, zostaje zabity przez nich, ale ostateczny kres ich terrorowi kładzie dopiero później król lidyjski Aliates na przełomie VII i VI wieku przed naszą erą. Pomagają mu w tym również Scytowie, którzy w owym czasie rozgaszczają się na stepach na północ od Kaukazu. Po tym najeździe króla lidyjskiego w VI wieku znikają już wszelkie wzmianki na temat Kimerów w Anatolii, a ich miejsce na wielkim stepie zajmują Scytowie, właściwie ich krewniacy. Ci, bardzo dobrze znani, będą bohaterami kolejnego odcinka z serii Historie Wielkiego Stepu, na który już dzisiaj zapraszam. Do zobaczenia. Cześć!